Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest to są moje życzenia świąteczne. Tak sobie to wymyśliłem, że ja będę ubierał choinkę. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Ja będę ubierał choinkę, słuchajcie, i będę wam składał życzenia świąteczne. To, co widzicie w tle, to zapewne jest gameplay z deathmatchu Counter-Strike Global Offensive. No i słuchajcie, jest dzisiaj 24 grudnia, jak nagrywam ten materiał, więc jest Wigilia, za chwilę się wybieram do swoich rodziców po to, żeby im złożyć życzenia i spędzić trochę czasu z nimi. Ale póki co mamy tutaj piękną, miniaturową choinkę. Ona, no nie wiem ile ma. Może ma z 10, nie kurczę, może ma 50 centymetrów czy coś takiego. No i zamierzam ją tutaj dla was w tej chwili ubrać i zamierzam do was pogadać. Nie będzie widać mojej twarzy, bo po prostu będę tutaj chodził i ją ubierał. Czasami będę znikał z tego kadru, czasami będę w niego wchodził. No więc okej, dobra, zaczynamy. Słuchajcie, przede wszystkim chciałbym wam życzyć oczywiście zdrowych, wesołych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Kiedy oglądacie ten materiał, jest już pierwszy dzień świąt. Mam nadzieję, że uda mi się to opublikować pierwszy dzień świąt, a nie drugi. Pierwszy dzień świąt, słuchajcie, no i jesteście już po tym najważniejszym dniu, po tym dniu, który spędza się przede wszystkim z rodziną i z bliskimi. No cholera, mój mikrofon tutaj mi upadł. Z rodziną i z bliskimi. Mam nadzieję, że wszystko się wam udało. Nie było żadnych przykrych niespodzianek. Wujek, nie wiem, nie popsuł przyjęcia, albo ciotka czegoś nie palnęła i <laughs> nie posypało się wszystko. Chciałbym wam życzyć, słuchajcie, kurna, ale to na Nowy Rok akurat bym musiał wam akurat życzyć. A życzenia noworoczne to jeszcze postaram się wam jakoś złożyć i też nagrać jakiś materiał. Także cóż mogę jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, mam nadzieję, że przede wszystkim jesteście zadowoleni z prezentów, że są to prezenty dla graczy. Jakaś nowa myszka, jakaś nowa karta graficzna, czy coś w ten deseń. Ja nie wiem, co dostanę, ale na pewno będę chciał kupić nową kartę graficzną już niebawem. Myślę, że w nowym roku na stówę ją kupię, GTX 980 Ti. Szczerze mówiąc, nie polecam Radeonów, ale każdy robi to, co uważa. Mi Radeon tylko napsuł krwi. Mam nadzieję, że jak kupię GTX-a, to wszystko będzie dobrze. Jestem ciekaw, jak wygląda wasza choinka. Na pewno jest znacznie większa od tego mikrusa, którego ja tutaj mam, ale ja nie chciałem kupować jeszcze większej choinki, ponieważ no, ja mieszkam sam.
Cholera jasna. Ja nie rozumiem tego, kurczę. Zawiązuję nitki na te bombki i te nitki po prostu, ja nie wiem, się przerywają nagle i już w tej chwili dwie bombki poszły się w ten sposób chrzanić. No ja na live'ie, znaczy przed kamerką nie będę nawlekał, bo to jest dosyć trudne. <laughs> Zajęło mi to kupę czasu. Nie jestem jakoś biegły w tym wszystkim, w nawlekaniu nitek na bombki. Mam nadzieję, że też ta kamerka, że nie będzie za głośno, nie będzie za cicho. Wiecie, te problemy mnie po prostu rozwalają, problemy techniczne, które mam z nagrywaniem. Rozwalają mnie całkowicie. Także kupiłem, słuchajcie, po 5 bombek złotych, 5 bombek srebrnych. No i postanowiłem ubrać to małe drzewko, które sobie załatwiłem z kwiaciarni. Myślę, że to jest taka całkiem sympatyczna rzecz. Zresztą chciałem, żeby moja kobieta poczuła u mnie klimat świąteczny. Mam też, słuchajcie, świeczki cynamonowe, takie klimatyczne, że tak powiem. Dobra, ja, słuchajcie, skoczę za chwilę po łańcuch. Za chwilę będę, skoczę po łańcuch tylko. Nie odchodźcie nigdzie. Okej, dobra, to jest mój łańcuch. Łańcuch to jest za dużo powiedziane. O, nawet jeszcze ma tutaj Made in China. Jak to się, kurczę, zdejmuje? Mam nadzieję, że to jakoś łatwo.
Marko, ajme dober.
Okej, dobra, super. Szybko poszło.
Meni da si Srbin.
I tego się nie... Nie wiem, czy to się roz... A, dobra, okej, jest już. Jest już podzielony. Ja tak naprawdę, jak powiedziałem o tym, że jest już podzielony ten łańcuch, to właśnie chciałem życzyć wam również, żebyście nie dzielili się, żebyście zakopali wszystkie jakieś topory wojenne, które przyprawiają sporów w waszej rodzinie, albo spieracie się ze swoimi kolegami, albo do kogoś macie żal. To jest dobry czas na to, żeby wybaczyć innym. Oczywiście politycy nie będą nikomu wybaczali, wydaje mi się, ale bądźmy od nich lepsi. Nie wiem, dlaczego powiedziałem o polityce, bo tak jakby pomyślałem sobie spory i nagle zapaliła mi się czerwona lampka i polityka, polityka. Dobra, poczekajcie chwilę, pójdę jeszcze po światełka.
No i dobra, jestem. Mam tu takie zajebiste światełka z Carrefoura. Nie wiem, co to są za światełka. Jakaś firma Goliath. A te światełka są zasilane... Opening światełek, słuchajcie, do choinki teraz będzie. Te światełka są zasilane przez dwie baterie. I tutaj gdzieś był mój cholerny... No dobra, nieważne. Nożyczki były gdzieś tutaj, ale nieważne. Można to sobie porwać. Światełka. Specjalnie chciałem kupić takie, które nie są w dużej ilości. Okej, dobra, ładnie, ładnie, ładnie. Całkiem. No, także święta, święta i po świętach. Zapewne trochę przytyjecie. Ja zapewne też trochę przytyję. Ja w tej chwili rzucam palenie. Obiecałem osobom na live'ie, moim widzom na live'ie, na streamie, że rzucę palenie do nowego roku i zamierzam dotrzymać to, żeby w tym roku rzucić palenie i w następnym roku już nie palić. Wziąłem się za to dość, dość późno. Ale to już trzeci dzień, odkąd nie palę i szczerze wam powiem, że jest wszystko w porządku. Nie jestem... Myślałem, że będę to znacznie gorzej przeżywał, a jest w miarę okej. O, dobra, w ten sposób się to otwiera. Więc życzenia noworoczne to jeszcze na to przyjdzie czas. O, pięknie, pięknie, pięknie się pali. Ciekawe, na ile te baterie starczą. Dobra, no to mamy. Jak tutaj to oplątać? No dobra. I te baterie gdzieś tutaj trzeba włożyć w doniczkę najlepiej. Nie no, jest elegancko. Co myślicie o tym? Jest w miarę w porządku. Mało trochę tych bombek, ale myślałem, że 10 wystarczy. Znaczy jeszcze dwie mam tutaj, ale no to jeszcze będę musiał je dodać, ponieważ nie będę tutaj przed kamerką nawlekał tego wszystkiego. To się trochę czasu zajmie. Minęło już prawie 9 minut. Wydaje mi się, że gameplay z Counter-Strike Global Offensive z Deathmatchu to około 10 minut. Mam nadzieję, że się nie mylę. Nie sprawdziłem tego akurat, także ja odniosę tą, albo zresztą tutaj przysiądę z wami do końca. Niestety te igieł się trochę posypało z tego wszystkiego. Choinka jak choinka. Także raz jeszcze Raz jeszcze, moi drodzy, wszystkiego najlepszego. Oby wam dopisywał ten świąteczny nastrój, żeby wszystko było w porządku, żebyście się nie kłócili, żebyście się godzili. Pamiętajcie, niezgoda rujnuje, a zgoda buduje. I tak właśnie jest. Dobry czas na wybaczanie swoim wrogom, na wybaczanie tym, którzy popełnili błędy, ich na przykład żałują, albo na porozmawianie z kimś, z kim dawno już nie rozmawialiście, a być może warto by było do tych rozmów powrócić, poruszyć jakiś temat, wyjaśnić sobie to wszystko, żeby było w porządku i żeby wszelkie tak jakby dawne urazy zostały jakoś gdzieś tam pominięte i rozwiązane. No i oczywiście relaks, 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 bo zawsze święta to jest dzień wolny od pracy, opychanie się, zrzucicie to kiedy indziej. Ja tam nie zamierzam się hamować, chociaż trochę by mi się przydało zrzucić tych kilogramów, no ale trudno. Będzie jak będzie, słuchajcie, okej, 10,5 minuty, także dziękuję wam wszystkim za to, że byliście tutaj do końca. Mam nadzieję, że to ubieranie choinki się wam spodobało, być może w przyszłym roku również będzie coś takiego i mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać jeszcze przed Sylwestrem i pogadać z wami o nowym roku, bo to dosyć ciekawy temat, także dziękuję wam za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, hej, hej. <laughs>